Dom Wydawniczy Kontinuum przedstawia Starożytna Grecja. Dawne dzieje kolebki europejskiej cywilizacji. Autor profesor Aleksander Miszulin. Czyta Maciej Więckowski. Nagranie wykonano w studio Pique Voice Audiobooki. Przedmowa do wydania w wersji mówionej. Starożytna Grecja to nie tylko zbiór mitów i legend, które od stuleci fascynują kolejne pokolenia. To przede wszystkim fundament, na którym wyrósł nasz współczesny świat, jego instytucje, sposób myślenia, sztuka i nauka. Kiedy dziś debatujemy w parlamencie, analizujemy dzieło sztuki czy zastanawiamy się nad naturą wszechświata, nieświadomie sięgamy do dziedzictwa, które przed 2,5 tysiąclecia wykształciło się na wybrzeżach Morza Egejskiego. Profesor Aleksander Miszulin przedstawia w swojej pracy syntetyczne ujęcie dziejów Hellady, które łączy rzetelność naukową z przystępnością wykładu. To publikacja skierowana zarówno do laika pragnącego poznać podstawy antycznej historii, jak i tego, kto chce usystematyzować swoją wiedzę o starożytnej Grecji. Czytelnik otrzymuje w niej solidny fundament do dalszych studiów nad antykiem, a zarazem fascynującą opowieść o ludziach, którzy po raz pierwszy w dziejach ludzkości postawili pytania, na które wciąż szukamy odpowiedzi. Wyruszmy zatem w podróż do kolebki europejskiej kultury, by odnaleźć w niej nie tylko przeszłość, ale także klucz do zrozumienia współczesności. Starożytna Grecja czeka na odkrycie na nowo. Nie jako relikt minionej epoki, lecz jako żywe źródło inspiracji dla każdego, kto pragnie zgłębić tajemnice ludzkiej natury i jej nieustannego dążenia do prawdy, piękna i dobra. Rozdział pierwszy. Kraj i ludność. Najdawniejsze dzieje. Starożytna Grecja rozciągała się na południowej części Półwyspu Bałkańskiego, obejmując wyspy Morza Egejskiego oraz wybrzeże Azji Mniejszej. Ten malowniczy skrawek świata otoczony był z trzech stron wodami morskimi, a jego linia brzegowa przybierała różnorodny charakter w zależności od położenia geograficznego. Szczególnie wyjątkowe pod względem rozwoju linii brzegowej okazało się wschodnie pobrzeże Grecji. Region unikalny w skali światowej, jeśli chodzi o obfitość zatok i naturalnych przystani. Spokojne wody morskie tworzyły tutaj mnóstwo wygodnych portów, które od wieków umożliwiały mieszkańcom podejmowanie dalekich wypraw morskich. Początkowo żeglarze docierali do pobliskich wysp Morza Egejskiego i brzegów Azji Mniejszej. Z czasem jednak, przedostając się przez Hellespont, dzisiejszą cieśninę dardanelską, dotarli do Morza Marmara, by następnie przez Bosfor Tracki trafić nawet na północne brzegi Morza Czarnego.
Zupełnie inny charakter miały zachodnie i południowe wybrzeża, które pozostawały słabo rozwinięte, skaliste i obfitujące w podstępne mielizny. Naturalne zatoki nadające się do założenia portów stanowiły tam prawdziwą rzadkość. Sama przyroda podzieliła grecką krainę lądową na trzy wyraźne części: północną, środkową i południową. Północ przecinał łańcuch górski Pindos, wyodrębniając dwa rozległe obszary: Epir na zachodzie oraz Tesalię na wschodzie. Drogę z Grecji Północnej do Środkowej wyznaczał malowniczy i strategicznie ważny wąwóz termopilski. Wąska ścieżka wciśnięta między wysokie szczyty górskie a urwisty brzeg morza. Grecja Środkowa została z kolei podzielona pasmami górskimi na szereg odrębnych krain, spośród których w starożytności największą sławę zyskały Beocja i Attyka. Górzysty przesmyk koryncki stanowił naturalny łącznik między częścią środkową a południową krainy, która nosiła miano Peloponezu i obejmowała żyzne ziemie Mesenii, Lakonii oraz Argolidy. Na wschód od greckiego lądu, na wodach Morza Egejskiego, rozsiane były liczne wyspy. Wśród największych wyróżniały się Eubeja u brzegów Grecji Środkowej, Lesbos, Chios, Samos i Rodos przy zachodnich wybrzeżach Azji Mniejszej, a także Kreta w południowej części Akwenu. Z mniejszych wysp szczególne znaczenie miały święta dla Greków Delos oraz Paros, słynąca z pokładów śnieżno-białego marmuru. Grecja cieszyła się umiarkowanie ciepłym i wyjątkowo zdrowym klimatem, a jej krajobraz zachwycał pięknem i różnorodnością. Górzyste tereny porastały wówczas bujne lasy sosnowe, dębowe, bukowe i kasztanowe, podczas gdy doliny zdobiły wiecznie zielone cyprysy, wonne laury i kolorowe oleandry. Na stokach górskich kwitły winnice i rozległe gaje oliwkowe, natomiast w żyźniejszych dolinach uprawiano zboża, głównie jęczmień. Gleby greckie nie należały jednak do szczególnie urodzajnych i wymagały pieczołowitej uprawy. Z tego powodu w gospodarstwie kluczową rolę odgrywała hodowla zwierząt, koncentrująca się przede wszystkim na gatunkach mało wymagających – świniach, kozach i owcach. Jedynie w Tesalii i Argolidzie rozwijała się bardziej wyrafinowana hodowla koni. Starożytni mieszkańcy tej krainy nazywali swoją ojczyznę Helladą, siebie zaś mianowali Hellenami. Lud ten składał się z różnych plemion, wśród których wyróżniały się cztery główne grupy: Eolowie, Dorowie, Achajowie oraz Jonowie.
Antyczne podania obfitują w opowieści o wędrówkach tych plemion oraz podbojach, jakich dokonywały jedne nad drugimi. Zgodnie z tradycją Pelazgowie, będący pierwotną ludnością Grecji, zostali ujarzmieni przez przybyszów helleńskich i stopniowo z nimi się zmieszali. Inna legenda głosi o wyprawie Dorów z Dorydy w środkowej części kraju, którzy ruszyli na Peloponez i sukcesywnie go opanowali. Najwcześniejsze karty historii greckiej poznajemy dziś przede wszystkim dzięki źródłom archeologicznym. Zabytki odkrywane podczas wykopalisk oraz pozostałości dawnej architektury umożliwiają historykom odtworzenie zarysu owej odległej epoki. W przeszłości uczeni czerpali wiedzę o najstarszych dziejach tego regionu głównie z dwóch sławnych eposów Iliady i Odysei, które opowiadają o wojnie trojańskiej toczonej między Grekami a Trojanami w Azji Mniejszej. Wobec braku innych źródeł dotyczących tamtej epoki, badacze długo przypuszczali, że wydarzenia opisane w obu poematach są jedynie wytworem poetyckiej wyobraźni. Późniejsze odkrycia archeologiczne dowiodły jednak, że wiele z tych opowieści miało rzeczywiste podstawy historyczne. Pionierem poszukiwań archeologicznych związanych z eposami homeryckimi był niemiecki uczony Heinrich Schliemann. Ten pasjonat literatury antycznej od młodości żywił głębokie przekonanie, że poematy opisują autentyczne wydarzenia z przeszłości. W 1870 roku Schliemann wyruszył na wybrzeże Azji Mniejszej i na wzgórzu Hissarlik w pobliżu Hellespontu rozpoczął prace wykopaliskowe, licząc na odnalezienie legendarnej Troi króla Priama. Przekonany, że ruiny starożytnego miasta kryją się w najgłębszych warstwach ziemi, niemiecki badacz pomijał warstwy środkowe, które uległy zniszczeniu podczas rozkopywań. Niestety, tym sposobem bezpowrotnie utracił zabytki tej właśnie Troi, której poszukiwał. Na swój błąd zwrócił mu uwagę jeden z pomocników, który później zdołał odnaleźć miasto opisane w Iliadzie. Po latach niestrudzonej pracy nad wykopaliskami Troi, Schliemann przeniósł swe zainteresowania na południe Półwyspu Bałkańskiego, podejmując poszukiwania w Mykenach, mieście wodza Greków Agamemnona. Już pierwsze wysiłki przyniosły niezwykłe rezultaty. Odkrył kilka grobów zawierających wspaniałe przedmioty należące do zmarłych. Złote i srebrne klejnoty, złote maski nakładane na twarze nieboszczyków oraz kunsztownie wykonaną broń.
Następnie natrafił na ruiny murów Akropolis, twierdzy wzniesionej z masywnych głazów, które Grecy nazywali budowlami cyklopowymi. Szczególną uwagę zwracała przepiękna brama ozdobiona dwoma kamiennymi lwami. Wśród odkryć znalazł się również monumentalny grobowiec, który badacz ochrzcił skarbcem króla Atreusa, ojca Agamemnona. Kontynuując swoje prace w innych częściach Grecji, Schliemann odkrywał zabytki podobne do mykeńskich, świadczące o istnieniu wczesnej, bardzo archaicznej cywilizacji, która otrzymała miano kultury mykeńskiej. Po Schliemannie niezwykle istotnych odkryć dokonał na Krecie angielski uczony Arthur Evans. Na początku XX wieku pod jego kierownictwem odnaleziono tam ślady kultury jeszcze starszej niż mykeńska. Wykopano dwa okazałe pałace w Knossos i Faistos. Szczególnie imponujące rozmiary miały ruiny pałacu w Knossos, składającego się z niezliczonych komnat. Nawiązując do greckiej tradycji, Evans nadał mu nazwę Pałacu Króla Minosa. Jedna z greckich legend opowiada o potężnym królu Krety Minosie, który zlecił znakomitemu artyście i rzemieślnikowi Dedalowi wzniesienie wspaniałego pałacu w Knossos. Budowla składała się z niezliczonych wielkich i małych sal połączonych siecią korytarzy, tworząc zagmatwany układ, w którym łatwo było zabłądzić. Owa konstrukcja otrzymała nazwę labiryntu. Kreta obfitowała także w inne monumentalne budowle. Warsztaty rzemieślnicze, skarbce, okazale urządzone grobowce oraz mniejsze rezydencje. Spośród wytworów miejscowego rzemiosła i sztuki do naszych czasów przetrwały przede wszystkim przepiękne gliniane naczynia zdobione artystycznym ornamentem, posążki z brązu, broń oraz rozmaite przedmioty codziennego użytku. Wnętrza mieszkań, naczynia i sprzęty domowe przyozdabiały liczne sceny rodzajowe, ukazujące życie ówczesnych mieszkańców wyspy. Przedstawienia te obejmowały tańce kobiet, walki na pięści między mężczyznami, wyprawy wojenne, sceny myśliwskie z polowaniami na byki, a także motywy roślinne i rozmaite wzory ornamentalne. Archeolodzy odkryli również inskrypcje, które jednak dotąd nie zostały odczytane. Z tego powodu wiele aspektów kreteńskiego życia pozostaje nadal tajemnicą. Wiadomo natomiast, że państwo kreteńskie odznaczało się potęgą i utrzymywało kontakty z wielkimi cywilizacjami Wschodu. Szczególnie intensywne związki łączyły je z Egiptem.
Kultura kreteńska wykazuje pod wieloma względami podobieństwa do zabytków cywilizacji mykeńskiej. Obie rozwijały się w drugim i trzecim tysiącleciu przed naszą erą i są znane pod wspólną nazwą kultury kreteńsko-mykeńskiej. Istotne znaczenie ma fakt, że ich rozkwit przypadł na okres istnienia takich potęg jak Egipt, Babilon i inne państwa starożytnego Wschodu. Rozdział drugi. Religia grecka i mitologia. Cywilizacja grecka kształtowała się w epoce, gdy ludzie nie potrafili jeszcze wyjaśnić przyczyn zjawisk przyrodniczych wpływających na ich egzystencję. Będąc bezsilnymi wobec potęgi natury, interpretowali działanie żywiołów jako przejawy aktywności świata nadprzyrodzonego. Ta swoista perspektywa wywarła głęboki wpływ na grecką religijność. Swoje wyobrażenia o powstaniu i początku wszechświata Hellenowie wyrazili w licznych, przepełnionych fantazją podaniach zwanych mitami. Według tych opowieści na początku ziemia, woda i niebo nie istniały jako odrębne byty. Wszystko tkwiło w stanie chaosu, czyli pierwotnego bezładu. Z tej pierwotnej nicości wyłoniła się bogini Gaja, ucieleśnienie ziemi, oraz bóg Uranos, symbolizujący niebo. Para ta spłodziła potężnych tytanów. Uranos, obawiając się utraty władzy przez własne potomstwo, uwięził tytanów w głębokiej przepaści pod powierzchnią ziemi. Jednemu z nich, Kronosowi, udało się jednak wyzwolić siebie wraz z braćmi. Przy ich wsparciu obalił ojca i sam objął panowanie nad światem. Także jego los miał się wypełnić. Po długotrwałej i krwawej wojnie został pokonany przez własnego syna Zeusa. Zeus wraz z towarzyszącymi mu bogami zamieszkał zgodnie z mitami na górze Olimp w Tesalii. Stąd też Grecy nazywali ich Olimpijczykami. Po odniesionym zwycięstwie Zeus podzielił władzę nad wszechświatem między siebie i swoich sprzymierzeńców. Sam stał się władcą piorunów i błyskawic. Jego małżonka Hera otrzymała panowanie nad niebem. Posejdonowi, jednemu z braci, powierzył rządy nad morzem, drugiemu zaś Hadesowi królestwo podziemne. Apollo został opiekunem światła i poezji, sprawując pieczę nad muzami, patronkami sztuk i nauk. Hefajstos panował nad ogniem i kunsztem kowalskim. Afrodyta była boginią piękności, Ares bogiem wojny, Atena zaś mądrości. Każda dziedzina ludzkiej działalności miała swojego boskiego patrona. Rolnictwem opiekowała się Demeter, uprawą winorośli Dionizos, tkactwem Atena, handlem Hermes, łowiectwem Artemida.
Oprócz wymienionych bogów ogólnogreckich, każdy region kraju czcił własne lokalne bóstwa, które miały zamieszkiwać lasy, strumienie, łąki i szczyty górskie. Taki system wierzeń w wielu bogów określa się mianem politeizmu. Grecy przypisywali swoim bóstwom nieśmiertelność i wszechmoc. Nawet wszechmocni bogowie nie byli jednak wolni od trosk, ponieważ, podobnie jak śmiertelnicy, podlegali nieuchronnemu przeznaczeniu. Grecy nazywali je Mojrą. Wiara Hellenów w nieunikniony los była wyrazem lęku przed niepojętymi dla nich siłami natury. Wierzyli oni, że nikt nie zdoła uciec przed własnym przeznaczeniem, które rządzi życiem zarówno ludzi, jak i nieśmiertelnych. Obyczaje panujące na Olimpie wyobrażano sobie na wzór ludzkich zwyczajów. Bóstwa przedstawiano w bogatych szatach, wspaniałych zbrojach i z oznakami swej władzy. Pod wieloma względami przypominały one arystokratów panujących nad ludem. Takie wyobrażenie sobie bóstw w ludzkiej postaci określa się mianem antropomorfizmu. Na temat powstania rodzaju ludzkiego krążyły różnorodne legendy. Jedna z nich głosiła, że ludzi stworzył z gliny i wody tytan Prometeusz. Zgodnie z inną wersją, tenże Prometeusz przemienił ludzi z istot bezmyślnych w rozumne i zaradne. Dokonał tego, wykradając Zeusowi ogień i nauczając śmiertelników, jak należy go wykorzystywać. Zeus rozgniewał się na tytana i wymierzył mu okrutną karę. Nakazał przykuć Prometeusza żelaznymi łańcuchami do niedostępnej skały w głębi Kaukazu i codziennie zsyłał na niego sępa, który wyżerał mu wątrobę. Prometeusz jednak mężnie znosił męki i nie ugiął się przed władcą bogów. Mit o Prometeuszu wyrażał głęboką cześć, jaką Grecy żywili dla męstwa i wytrwałości bohatera, który nie zawahał się wystąpić przeciwko wszechmocnym i mściwym bóstwom. Za podarowany ludziom ogień Zeus ukarał nie tylko tytana, ale i całą ludzkość. Uczynił to w następujący sposób. Zamknął wszystkie biedy i nieszczęścia w puszce, która trafiła w ręce pięknej Pandory. Kobieta ta słynęła nie tylko z urody, lecz także z ogromnej ciekawości. Ujrzawszy tajemniczą puszkę, postanowiła ją otworzyć. Gdy tylko uniosła wieko, wszystkie biedy i nieszczęścia uleciały z pojemnika i błyskawicznie rozprzestrzeniły się wśród ludzi.
Dziękujemy za wysłuchanie darmowego fragmentu audiobooka. Pełna wersja czeka na Ciebie na popularnych platformach streamingowych, takich jak Storytel, BookBeat, Empik Go i Legimi.
Wszystkie nasze tytuły są tam dostępne w ramach abonamentu, bez żadnych dodatkowych opłat. Jeśli jednak wolisz jednorazowy zakup, audiobook znajdziesz także w księgarniach internetowych, takich jak na przykład Audioteka, Publio, Legimi, Virtualo czy Świat Książki. Słuchaj tak jak lubisz, gdzie chcesz, kiedy chcesz i bez ograniczeń. A jeśli ten fragment Cię zainteresował, gwarantujemy, najlepsze dopiero przed Tobą. Warto też wiedzieć, że wiele bibliotek publicznych oferuje darmowy dostęp do audiobooków na platformach Legimi i Virtualo. Wystarczy zapytać w swojej placówce o kod. To prosty sposób, by słuchać bezpłatnie i legalnie, korzystając z zasobów, które już na Ciebie czekają. Na koniec zachęcamy Cię do polubienia i subskrybowania naszego kanału, gdzie cyklicznie udostępniane będą fragmenty wydanych przez nas książek. Do usłyszenia!